Strzeżcie się internetowi przestępcy. Sanocka policja nie będzie pobłażać nadużyciom w sieci. Funkcjonariusze Komendy Powiatowej przeszli szkolenie z udziałem największych fachowców od ustalania tożsamości przestępców internetowych. Wnioski? Anonimowość w sieci nie istnieje.
W internecie należy pamiętać, że jeżeli ktoś zostawił o sobie informację raz, to już jej nie skasuje. Ona jest tam cały czas. Nawet z tendencją taką, że no, ja to nazywam, że jest propagacja, czyli jeżeli ktoś kiedyś przez przypadek wpisał adres mailowy, to ten adres mailowy się okazuje, że jest już na mnóstwo serwerów i nie da się go skasować. To już jest, łatwiej jest zmienić adres mailowy niż go skasować. Też jest taka praktyka, że na początku człowiek korzysta z internetu, jest otwarty, ujawnia swoje dane osobowe, a w konsekwencji później, jeżeli mu się spodoba korzystanie z internetu, ale nie do końca uczciwie, to przybiera sobie inną tożsamość, zapomina, że wcześniej się już przedstawił i że też tego nie usunie.
Internet jest również przestrzenią wykorzystywaną do naśmiewania się z innych osób. Przykładów znieważania jest wiele. Nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że takie zachowanie jest karalne.
Zagrożenie karą jest w przypadku znieważenia przy użyciu środków masowego komunikowania grzywną, karą ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku.
Coraz popularniejsze stają się w Polsce portale społecznościowe. Mimo że jest to zjawisko dość młode, również i na nich dochodzi do różnego rodzaju nadużyć i wykroczeń.
Jeżeli e, ktoś zamieszcza na przykład pornografię, to e, poza działaniami polegającymi na tym, że po otrzymaniu zgłoszeń od użytkowników my te konta usuwamy, usuwamy, usuwamy te zdjęcia, e, to w przypadkach, e, kiedy widzimy, że sytuacja ma miejsce już po raz kolejny, podejmujemy także działania prawne, niejednokrotnie składając zawiadomienie o tym, że dana osoba mogła e, dopuścić się popełnienia przestępstwa.
Oprócz najczęstszych w sieci oszustw bankowych istnieją również inne, chociażby te za pośrednictwem serwisów aukcyjnych. By nie paść ofiarą sprzedawcy oszusta, podczas zakupów należy zwrócić uwagę na kilka podstawowych rzeczy.
Ktoś dokonuje zakupów na Allegro. Najważniejszą rzeczą w moim odczuciu wydaje się jest to, by zwracać uwagę na cenę towaru. Bo jeżeli ktoś stara się kupić coś, wiadomo, że rozpoznaje rynek, sprawdza, jaka jest cena towaru, który go interesuje do zakupu. I prosiłbym, żeby zwracać uwagę na to, że niekoniecznie towar wystawiony po najniższej cenie będzie towarem, który jest legalny. Oczywiście nie można e, zanegować. Każdy ma prawo wystawić i sprzedać towar za taką kwotę, za jaką sobie życzy. Ale zwracajmy uwagę na co? Zwracajmy uwagę na ilość pozytywnych komentarzy.
Ale nie tylko samą ilość, bo pozytywne komentarze zdarzają się też i takie rzeczy, związane są z fikcyjnymi zakupami na Allegro. Tylko co dana osoba sprzedaje. Nie patrzmy na to, że sprzedaje rzeczy w granicach złotówki czy pięćdziesięciu groszy i za to zdobywa pozytywne komentarze, tylko jakimi rzeczami ta osoba handluje.
Jeżeli już padniemy ofiarą przestępstwa w serwisie aukcyjnym, należy to niezwłocznie zgłosić administratorom serwisu oraz policji. Trzeba też zachować całą korespondencję dokumentującą transakcję. Sprawy takich oszustw trwają długo, ale zdaniem policji ich wykrywalność sięga osiemdziesięciu procent. Wszystkiego najlepszego. Te słowa należą się sanockiej P W S Z, która obchodzi w tym roku swój ósmy jubileusz. Ta uroczystość przypominała między innymi o zasługach poszczególnych kierunków, ale i również przypominała o samych początkach.
Jan Grodek nie należał do zamożnych żaków. Nawiasem zaznaczmy, że sześć groszy to była kwota wtedy bardzo wysoka.
Uczelnia powstała pierwszego czerwca dwa tysiące pierwszego roku. Na początku mieściła się w dwóch budynkach po dawnych wojskowych koszarach. Obiekty te zostały przekazane przez samorząd miasta i powiatu.
Uczelnia jest uroczo położona i tak jak powiedziałam, w obiekcie powojskowym, w obiektach powojskowych. W pierwszym roku, jak tutaj zaczęłam pracę, a pracuję tu od początku jej istnienia, na przykład opowiadano nam, że tutaj wieczorem nie należy przebywać, bo duchy pułkowników krążą gdzieś w podziemiach budynku. Jeżeli krążą, może tak, nie wiem, ja ich nie spotkałam, a teraz jako rektor często przebywam wieczorami, bo ciągle mam tu pracę. Być może są to dobre duchy.
Mimo początkowo trudnej sytuacji lokalowej, P W S Z poradził sobie doskonale. Przykładem na potwierdzenie tych słów mogą być chociażby nowe budynki, kierunki i specjalności. Wzrosła też liczba studentów.
Troską moich poprzedników, jak i później moją troską, było też poszerzanie ilości studentów, poszerzanie, z tym się wiązało automatycznie bazy lokalowej uczelni. Także jeżeli chodzi o bazę, no to cóż, trzeba było przystąpić do remontu.
W pierwszym roku uczelnia miała blisko dwieście sześćdziesiąt studentów. Już dwa lata później było ich czterokrotnie więcej. Największym sukcesem rekrutacyjnym był rok dwa tysiące szósty, kiedy naukę na sanockiej Alma Mater rozpoczęło ponad półtora tysiąca studentów. Nielegalne wędkowanie, wycinka drzew czy włamania do działkowych altanek. Na te problemy oddział prewencji Komendy Powiatowej Policji w Sanoku znalazł sposób. Tereny słabo dostępne dla samochodów policjanci patrolują konno.
W październiku tego roku konie przeszły pierwszy stopień wyszkolenia koni jeźdźców i od wtedy, od, dokładnie od chyba dziesiątego października zaczęliśmy pełnić służbę W miastach, przy zabezpieczeniu, przy zabezpieczeniu imprez, przy zabezpieczeniu imprez o niskim ryzyku. I od wtedy zaczęliśmy też przyjeżdżać do, do, do Sanoka.
Już na samym początku kariery w policji konie przechodzą dokładne kontrole. Sprawdza się ich odporność na stres, na hałas oraz zachowanie podczas imprez masowych.
To muszą być naprawdę konie bardzo zrównoważone, bardzo spokojne. Są używane do y, oddziaływania na, na osoby, y, na tłumy, czyli y, na meczach, żeby spychać ten. Nie każdy koń, nie każdy koń po prostu potrafi to zrobić, albo, albo wręcz się boi tłumów. On lubi na przykład samą jazdę, a nie, a nie pracę przy głośnej, głośnym zachowaniu się tłumów, krzyk, krzykach, rzucania w konie butelkami czy kamieniami.
Aby jednak pełnić konne patrole, trzeba wcześniej zgłosić taką chęć. Niezbędna jest też umiejętność jazdy konno. Sierżant sztabowy Robert Mamak na patrole konne wyjeżdża od dziewięciu lat. Choć dziś ma świetny kontakt ze zwierzęciem, jak sam mówi, nie zawsze tak było.
Początki to były no ciężkie. Myśmy się do koni przy, yy, przystosowywali, konie do nas.
Policjanci z Myczkowa w okresie zimowym służbę konną pełnią tylko przez cztery godziny. Kilka czy kilkanaście stopni poniżej zera to mało komfortowa temperatura zarówno dla zwierzęcia, jak i samych policjantów. Do rąk sanockich miłośników historii trafiło dziewiąte wydanie rocznika, który tym razem poświęcony był sportowi. Publikacja ta jest zbiorem najważniejszych wydarzeń i największych sukcesów sportowych w dziejach naszego miasta. Głównym autorem książki jest Franciszek Oberc.
Książka o sporcie wydana jako dziewiąty rocznik naszej fundacji, który nosi tytuł Zeszyty Archiwum Ziemi Sanockiej, seria wydawnicza, wydana już jako dziewiąty rocznik nasz, wziął się z, po prostu z zapotrzebowania rynku. Wiem o tym, że e, takiej pozycji poświęconej e, zagadnieniom ogólnym sportu, panoramie sportu sanockiego do tej pory nie było.
Sanocki Sport, bo tak brzmi nazwa dziewiątego zeszytu A Z S, to publikacja oparta na pracy magisterskiej Grzegorza Michalewskiego, który mimo obowiązków związanych z rolą dziennikarza Polsatu Sport z chęcią przyjął zaproszenie do współpracy i współredagowania wspomnień o sanockich czempionach.
No może nie dołączyłem, zostało mi to zaproponowane, co przyjąłem z, taką, z takim ogromnym zaskoczeniem, ale też byłem zadowolony, ucieszony z tego, że mogę dołożyć wkład do, do takiej zacnej, takiej zaszczytnej publikacji.
Bardzo ważna i pomocna okazała się także wiedza i doświadczenie Bartosza Błażewicza, dziennikarza Tygodnika Sanockiego, który od trzynastu lat śledzi i opisuje i relacjonuje sportowe zmagania sanoczan.
Z Archiwum Ziemi Sanockiej współpracowałem już przy drugim zeszycie, kiedy była publikacja odnośnie rzeki San. Wtedy pisałem taki spory tekst na temat właśnie wędkarstwa na, na Sanie. Więc pan Franek no, doskonale wiedział, że kto ja jestem i, i czym się zajmuję. Myślę, że jak podjął decyzję o publikacji sportowej, to automatycznie wręcz pomyślał, pomyślał o, o, o mnie. Przyszedł, zapytał, czy w to wchodzę, powiedziałem, że tak, no i stąd właśnie moja obecność.
Treść najnowszego wydania sanockiego rocznika jest z pewnością wspomnieniem dla wszystkich sportowców, którzy byli uczestnikami wydarzeń sprzed lat, ale także ciekawą lekcją historii dla młodych i starszych sanoczan utożsamiających się z dziejami miejsca, w którym się wychowali.